Dzień dobry, dzień dobry, witamy słoneczka.
Cześć kochani!
Dzisiaj mamy grubo na stole.
Gruby miks się uzbierał po wygranych.
Grubo, bo dawno, dawno mnie nie było, dawno nie drapałam. Poczekajcie. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt pięć złotych. Ha, ha, ha.
Mm. Kinia, ja ci tu życzę pięknego wyniku.
sto pięćdziesiąt pięć złotych. Ale pokażę wam coś, co kupiłam.
Kotek. Masażer.
Masażer taki. O. I tak się po kręgosłupie, po nóżkach, aż normalnie włosy stają dęba.
Powiem wam, że aż, cier aż ciarki przechodzą.
<laughs> To w sanatorium kupiłam.
Tą drapałaś tam na miejscu w sanatorium?
Słuchajcie, tą tak, pustą miałam, jedną sobie wzięłam.
No, nam też premiera nie poszła za dobrze.
No to zobaczymy, co teraz.
Zobaczymy, kochani, co dzisiaj.
Trzymajcie kciuki.
Zdrapka z numerem.
Oj, ósmym.
Oj, Kinia się odzwyczaiła numery mówić, jakie są.
Tak. Mamy y, szukać siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. No i co?
Dobrze. I szukamy. Wysoko.
trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, dwa.
I szesnastka, Kinia, dalej nie ma co szorować, bo już pusto.
No pusto.
No to może znajdziesz tutaj mnożnik w dziesięć razy kasa.
Zdrapka z numerem dwadzieścia jeden, oczko.
Szukamy mnożników pięć iks, dziesięć iks, a może wygrywające liczby.
dwadzieścia, osiemnaście, jedenaście,
Mm, prawie same naście.
prawie naście.
Prawie naście.
A gdzie tu?
Chyba dobrze.
siedemnaście,
Blisko.
dziewiętnaście, o, dwanaście, dwadzieścia cztery, <laughs> dwadzieścia siedem,
Patrz, jak dają te nastki. Patrz, Wigilia. Oczko.
oczko! No nie mamy trzydziestek.
Dawaj mnożnik.
Staram się.
Trzynastka. Aj, blisko, kochani. D, B.
D B.
Czyli do bani.
<laughs>
<laughs>
Dolarek. dwadzieścia cztery. O, tu masz Wigilię. Tu szukamy jeszcze worka.
Tu mam Wigilię.
A liczb jakich? Zobacz.
Piękne nasze dni.
Nasze dni obok siebie.
No to coś tu musi być.
No cudnie, słuchajcie.
Coś tu musi być. Coś tak czuję, że coś tu będzie.
dwadzieścia dwa. siedem. dwadzieścia pięć. dwadzieścia cztery i dwadzieścia trzy. A tu trzydzieści. czternaście. trzydzieści cztery. dwa. I nie ma.
No były. Były oboki, tak czułem.
<laughs> By...
F B N. Nie ma. No to koniec z piątkami.
Kochani, piątki za nami. Ty lubisz siódemeczki.
Lubię.
Proszę fortunę.
Z dziesiątką. Łuki ciągną te zdrapki.
Tak, z wachlarzy.
Dobra, to lecimy.
To było z wachlarzy, misiaki. Dobra.
Ale mamy dzisiaj drapania. Słuchajcie, szukamy portfela i siódemek.
A mamy.
Piłkę. Palmę. Balsam. Mężuś mi kupił cudowny balsam. Ale... O!
Razy dwa, razy dwa.
Siódemeczka razy dwa.
Pum, pum, pum.
<laughs> Kwiatek.
X dwa będzie, X dwa.
Pokażę wam na vlogu. Biedronka, gwiazdka.
I powiesz, dzięki komu on, ja ci go kupiłem. Kto ci go polecił jeszcze?
Tak. Batka moja, z którą mieszkałam przez cały miesiąc w pokoju.
Mmm, właśnie. Pozdrawiamy.
Podkowa, nie tu. Diamenty. Korona. Chmury. Ananas.
Nie tutaj.
Klips. Cytryna. Rower i... i karta. Ale jest siódemeczka, a pod siódemeczką dyszka, czyli dwadzieścia złotych jest.
Pięknie. Okej, okej.
No dobra.
Dobre i to już pustego nie będzie.
No nie.
Kochani, to, to jest wiadomo losowość, nie wiadomo, w których numerach są te wygrane.
Zera nie ma. Ale dwie dyszki już są na krzyżówkę dla Kini.
I tą brałem właśnie z wachlarza.
Ty też wszystkie brałeś.
Nie wszystkie, bo te, bo te małe, te małe pani wybierała.
A nie, piątki dostaliśmy. Dobra. dwadzieścia trzy wyciągnąłeś.
Koniec paczki, zobaczymy co tutaj. No dawno tu nie było jakiejś wygranej.
Mumia. Papirus.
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 Faraon.
Aj, harfa.
Aj, myślałam, że już będzie.
Ja też.
Winogrono. Faraon. Skrzynia. Dzban.
Dzban, czyli bonusa nie będzie.
Czyli nie, a ile było?
Uuu, całe, całe dwie dychy, max.
dwadzieścia, standardzik. Piramida. Dzban. Harfa. Wielbłąd i palma nie ma.
Pojedyncze symbole, kochanie, tu muszą być trzy takie same.
Statek. Skrzynia. Hełm. Faraon. Dzban.
Nie no, znaleźć tu wygraną to jest jakiś cud.
To jest tu niżej. Kleo, Kleo.
Czyżby cud?
Sfinks. Wielbłąd.
Bez cudu. Cudu nie było.
Ale mało brakowało.
<laughs>
Harfa. Ibis. Wielbłąd. Łuk i statek. Ostatnia gra.
Czy zaskoczy?
Skrzynia. Statek.
Sfinks.
Sfinks. O, nie ma.
Nie zaskoczyła. Tutaj nawet jednej linii, kochani.
Nie ma, nie ma. Zodiaczek dawno nie drapałam.
Ja proszę, ja wybrałem po kolorku, nie po numerze, ten pomarańczowy.
Tak. Strzelec tu jest.
Proszę bardzo, Kinia.
Szukamy gwiazdek i księżyca, a mamy kraba, konik,
Kłabik i konik.
portyk, chmura, <laughs> żółw,
<laughs>
O, wyrywa się. Teleskop.
Coś tu siedzi.
Myślisz? U F O. Słońce. Słońce tu nie wygrywa. Kompas. Statek. Kotwica. Parasol. Miś. Naczynie. Flaming.
Dobrze, nie czapla.
Syrena.
Z tą czaplą to też wam musimy opowiedzieć tą historię, ale to na vlogu.
No i już wstyd.
To na vlogu. Jaki wstyd.
<laughs> Jednorożec.
Śmiechu było kupa, no.
Planeta.
To na vlogu.
Nie ma, lira. Pusto.
Kto doszedł do tego momentu, proszę napisać w komentarzu hasło czapla.
O Jezu.
<laughs> Jak chcecie o tym usłyszeć. Zobaczymy, kto słucha do końca i cały film ogląda.
Co my tam mamy?
Gra o milion.
Ocie. A to same za dwadzieścia już zostały.
Już za dwadzieścia lecą, kochani.
O!
Pięć grubych zdrap. Kinia.
No dobra, lecim. A, ósemeczka.
Piękny numer. A czy wygrana piękna tu się pokaże?
Tutaj y, portfel.
Korona daje siedem dych od razu.
Korona daje siedem dych. Dobra. No to lecimy.
A w grze pierwszej,
Szukamy. O, Wigilii twojej.
tak jak numer naszego apartamentu.
dwadzieścia cztery. Tak. To też było.
Wow, wow, wow.
Oczko. trzydzieści sześć. osiemnaście.
O, blisko.
Blisko.
I dziewiętnastka.
dziewiętnaście.
Gra druga.
czterdzieści jeden szukamy.
Czyżby był Mickiewicz?
jedenaście. O, lustro.
Lustro.
dwadzieścia dwa. dwanaście.
Prawie Mickiewicz.
Nie ma. trzydzieści osiem. dwadzieścia osiem. Patrz, jak blisko.
Blisko.
czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć.
trzydzieści jeden i dziewięć.
I dziewiątka.
czterdzieści pięć szukamy. trzydzieści. trzydzieści siedem. czterdzieści osiem.
Tu Mickiewicz.
Mickiewicz! I pięć. Ósemki, a to numer zdrapki.
Tak jak numer zdrapki. Czyżby tutaj wygrana w tej linii?
No.
Jeszcze szansa, jeszcze szansa.
I?
Aj, za wysoko, tutaj pustak.
Nie ma.
Różne, różne.
Nie ma.
No to zabawmy się, kochani, z całą megalinią. Cała dla ciebie, Kinia.
Ocie.
I słuchajcie, wybierałem z wachlarza ze środka, patrzcie, ostatnia z paczki.
A w środku leżała.
A w środku leżała, potasowane.
Przybliżymy troszeczkę, wiesz?
Potasowane.
Dobra, o tak.
Coś takiego.
Dobra. Lecimy. Arbuz.
Zegar.
Zegar. No, jest.
To jest pierwszy symbol.
Arbuz.
I zegar. Ja nie widzę więcej.
Uuu, na początek
Żółw kłódka. No to kłódkę mamy już tu. Żółwia kłódkę.
też.
Tu.
Zdecydowanie lepiej idzie.
Tu mamy kłódeczkę. Żółwik.
Dublet na zielonym.
Proszę bardzo.
Pierwszy dublet.
I żółw. Oj, tu się podziało.
Patrz, piękna parka.
Bardzo ładna.
I pierwszy dublet.
Łódź, prezent. No to tak, prezent mamy, łódź mamy. Łódź i prezent. Mhm, tu mamy łódeczkę. Mhm.
Jeszcze prezent. Chyba wszystko pięknie.
Chyba tak. Jakby coś, to do, dodrapiemy.
Donajdziemy, dodrapiemy.
Kokos dzwon. Proszę bardzo.
Są kokosy.
A dzwon.
Szukamy dzwona.
Tu mamy kokos.
Patrz, dublet. Drugi, drugi dublet.
Jest.
Hmm.
Dzwon. Tu.
Dzwon zielonym.
O, jest. Tak.
I na dole no bez, no bez.
Nie ma.
Fajnie, dwa, dwa dubleciki. Zaczyna się ładnie.
Popcorn. Klucz. Klucz jest.
Kluczyk jest. Co dalej?
Nie widzę.
Hmm.
Nie ma.
Popcornu nie dali.
No to, no to motyl diament. Był diament.
Mhm.
Motyl też chyba był.
Będzie, będzie. Na zielonym już.
Diamencik. Motyl. Tu. Pięknie. Dobra. Motylek. Tu.
I jeszcze na samym dole.
Motyl.
Fajnie.
Kolejne dwa. Szminka moneta. Były.
Były obydwa.
Szminka. Tu. Moneta. Tu mamy szminkę. Moneta. I jeszcze tu. No dobra.
No ładnie. Dzieje się, dzieje się. Otwiera się zdrapeczka.
Gwiazdka ananas.
Oj.
Ananas jest.
Ale z tą gwiazdą?
Tu ananaski. Gwiazda. O, zobacz. Jest.
Pięknie. Tylko ananasy się popisały. Z tej pary
Winogrono lody były.
winogronko i lody na pewno.
<clears throat> Winogronko lody.
Chyba na samym dole, Miśka.
No widziałam. O, winogrono i lody.
No patrz, tu i lody. No, po jednym.
Ale było, ale było. Laczki naszyjnik.
Laczki były.
<clears throat> Są. O. Laczki.
No i chyba teraz bez naszyjnika. No najgorzej jak są te puste przeloty.
Osiem do końca. Cytryna i tęcza.
Oj.
Cytryna jest
Fajnie. Ale chyba gorzej z tęczą. Kolejna cytryna.
tu.
No wszystko.
No mało.
Jeszcze sześć.
<clears throat> Były?
Były.
Ja <clears throat> jeszcze mam kaszelek trochę.
No wiśnie, wiśnie były.
Wiśnie pióro.
Pióro jest.
Wiśnie są.
No, no mówię, że były.
Zobacz.
Zobacz, no. Mhm. I jeszcze na dole.
No ładnie, ładnie, dobra.
Cztery, cztery do końca.
Fotosakwa.
Były.
Foto. Sakwa. Tu. Foto. Sakwa. Zobacz.
Jest szansa Miśka na jakąś linię, może więcej nawet.
Zobacz, dublecik.
Trzeci chyba.
Tu i tu, ale
No i teraz dwa ostatnie.
korona, biedronka.
Była. Mhm. Korona była.
Korona.
Biedronka była, ale tam serce chyba blokuje.
Tak.
Tu podkowa.
Tu podkowa.
Kochani, no to bonus.
No to tylko tu.
Aj, ale wyciągnąłem, ale wyciągnąłem.
Lustro! Ale to wiesz, no. Starałeś się.
N G B. No to co? Może to będzie twój pierwszy milion.
Oj. Dobra. Jedenasty numerek. Dobra.
Chyba całą obejmie.
Dobra.
Czy kapkę cofnąć? No to Miśka.
Jedenasty numerek.
Jedenastka i szukamy.
Jedenasty.
Jakie tu wygrywające liczby albo ten portfel.
Portfel stówkę daje.
Ładnie by było, no.
Na razie mamy dwie dychy.
Dwie dychy, ocie pierun. A tu zostały nam trzy zdrapki do końca.
Poczekaj.
Gdzie te pompony?
Poczekaj.
<laughs>
Dobra. Mamy tak. trzydzieści dziewięć, dziesięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem.
No to lecimy.
No i teraz tu trafić. O. trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy i czterdzieści trzy. No to lecimy tu. dwanaście, nie ma. Nie ma.
Trzydziestka, my mamy dychę pełną.
dziewiętnaście. jeden, lusterko.
Lustro. Osiemnastka, dobra.
Osiemnastka, my dwadzieścia osiem.
Trzeci rządek otwiera.
czterdzieści sześć, nie ma czterdziestek.
Mm, żadnej czterdziestki nie. Tu prawie.
trzydzieści sześć.
<laughs>
dwadzieścia dwa. My mamy trzydzieści dziewięć.
Blisko i oczko.
Oczko.
Puszcza oczko, czy da wygrać?
dziewięć, my mamy dziesięć. szesnaście, my dwadzieścia sześć.
Szesnastki.
Nie ma.
Czterdzieści dwa, nie nasza.
Nie ma, blisko.
Przeskoczyło. I piętnastka.
Dobra. Ostatni.
Ostatni rządek.
czterdzieści jeden. osiem. dwadzieścia dziewięć. dwa i.
Trzydzieści siedem, nie tutaj.
Czyli...
Poczekaj, przecież bonus.
Oj! Przepraszam.
A Miśka już poleciała <laughs> w kontrolne.
<laughs>
L B H. No to kotku, zostały ci dwie zdrapki, gdzie też się szuka symboli wygrywających liczb i najpierw, najpierw proponuję tą różową.
No powiem ci,
Milion w cashu, gdzie poszukamy trzech symboli.
zdrapka z numerem piątym.
Symbolu cash, worka lub sejfu.
No ba-, bardzo bym chciała ten safe.
Ja ci tu chyba kapkę oddalę, bo tu teraz duże zdrapy się zapowiadają.
No dobra, <clears throat> to co? dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa.
Wow, ale coś tu je wszystkie łączy.
Ładne.
No to szukamy tej wygranej.
czterdzieści siedem, nie ma czterdziestek.
Mm-mm.
jedenaście,
Nastek nie ma.
trzydzieści dwa, <laughs> misiek już.
Lustro.
osiemnaście,
Ja, ja z ręką nad dzwonkiem siedzę.
szesnaście,
Dobra, drugi rządek.
trzynaście,
Patrzcie, ile nastek.
siedemnaście, czternaście,
No, no uparli się, no. No.
dwanaście, czterdzieści pięć, nie ma czterdziestek.
Wszystkie wydrapiesz, to zaczniesz te wygrane drapać chyba.
Oczko, a my mamy dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, Mickiewicz
A my mamy perskie oczko. Mickiewicz, ale nie wygrywa.
i trzydzieści osiem blisko,
No to co? Czwarty rządek.
pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, blisko, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć,
Nie nasza.
dwadzieścia pięć, lusterko,
No to ostatni rządek, kochani. pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy.
O, ale wybrałem, co jest? Ocie pierun!
O!
Co ten Łuki tu przyniósł dzisiaj?
Co ty mi tu dałeś?
H J, ocie, ocie, ha, ha, ha.
<laughs> Hajo.
<laughs> No to co?
No dobra.
Czyżby tutaj la creme de la creme, ostatnia zdrapka, gruba ryba za trzy dychy. Teraz dwa miliony w keszu. No i szukamy, kochani, symboli pliku. Karta noży razy pięć, a bank razy dziesięć.
Karta. Razy dziesięć.
No i wygrywające liczby. Chyba się zmieścisz.
Czy, a przytrzymasz mi tam, y, no nie za...
Chyba się zmieścisz. Czy jeszcze oddalimy? Nie, to przybliżasz? Oddalaj. O tak, dobra.
O, dobra.
Teraz się zmieścimy.
Dobra, lecimy. Trzymasz mi tam.
Mhm.
Czego my tu będziemy szukać? czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, patrz. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa do lusterko, czterdzieści trzy.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa. No to dobra.
Boję się.
Ja się, ja się boję i, i zaczynamy.
<laughs> dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć. Mickiewicz.
Patrz, a my mamy tego małego Mickiewicza, czterdzieści trzy.
A to nie jest mały Mickiewicz. Dobra.
<laughs>
Nie ma.
Siedemnastka. Znowu nie mamy nastek.
Nie ma. O, czterdziestka.
Nie nasza niestety. Szesnastka.
No nie mamy. Mamy plik.
Kochani, jest wygrana.
O, ulżyło mi.
Piątka.
Pięć, pięćdziesiąt jeden, siedem, piętnaście i trzynaście.
No nie mamy. Trzynastek nie mamy. W ogóle nastek.
Mamy drugi plik.
Pięknie, pięknie, ale zdrapka.
Pięknie. Ale wyciągnął.
Tą, tą chyba też wyciągałem, nie?
Tak.
No nie wszystko się udaje zawsze.
trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć. A cóż dalej? dwadzieścia siedem,
Jedynka.
jedyneczka,
Uuu, tych małych nie mamy.
ósemka, dwadzieścia pięć,
Patrzymy, czy u nas jest? Nie ma, nie ma.
trzydzieści siedem, nie,
I ostatni rządek. Mamy dwa pliki. Co teraz?
blisko, trzydzieści trzy,
My trzydzieści dwa mamy.
czterdzieści dwa blisko, czterdzieści siedem, dwanaście, lusterko.
I dwadzieścia cztery, czyli dwa razy plik dzisiaj. Wow, ale sypnęło symbolami, kochani.
Mm, co tu mamy?
Trzy dychy.
trzydzieści,
Wow, osiemdziesiąt!
osiemdziesiąt!
Pompony!
Pompony! Brawo!
No kochani, no to na prawdziwy, prawdziwy la, la creme de la creme, miśka.
O! No tak, zobacz.
Ale te pięć dych tutaj zaskoczyło. Ocie pierun.
Pięknie.
To tu, czekajcie, to tu osiem dych jest?
No ale pięknie. Osiem jest.
No jest, patrzcie, jest.
No.
Ale magnifik. Jakby było na odwrót, jakby pięćdziesiątka była wyżej, to bym myślał, że będzie stówka, nie? I krepo pompony, ale cieszy, no pięknie.
Mhm. A czekaj. A tutaj.
Pięknie.
Tu kontrolne. Tak.
Tak, tak, tak. Trzy razy S. Brawo.
No cudo wyciągnąłeś. Dzięki temu jesteśmy pięćdziesiąt pięć złotych na minusie.
No. No ale bez tego to by było jaki, jaki byłby, nie? Manko niezłe. <laughs> Kochani, tutaj siódemeczka mnożąca razy dwa. Tutaj prawdziwy la creme de la creme, ale pliki posypały.
Dwa razy plik.
Będzie fajna miniaturka.
Będzie.
Będzie fajna miniaturka, kochani. No my się cieszymy, bo dołożymy coś przecież i znowu zrobimy fajny odcineczek, tak żeby było na bogato. Żeby było co oglądać, a co wpadnie, zobaczymy.
Tak.
Tego nigdy nie wiadomo, słuchajcie, można wyciągać same wygrane, można wyjąć same pustaki.
Słuchajcie, życzymy Wam pięknego dnia, dużo uśmiechu i samych pozytywnych ludzi wokół. To jest bardzo, bardzo ważne.
Nie jestem ciekawy, czy, czy kto, kto oglądał cały odcinek i kto napisze komentarz.
No, ja też jestem ciekawa.
Sprawdzimy. Buziaki.
Buziaki, pa!
Pa!